Witam w kolejnym odcinku Smokey Bundy and the Majster. piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku program Taniec z Gwiazdami kończy dwadzieścia lat w Wielkiej Brytanii, a co za tym idzie, również na całym świecie. Jako że odcinek o wersji brytyjskiej już zrobiłem, dlatego do tego tematu wracał nie będę, ale dzisiaj z okazji właśnie dwudziestolecia Tańca z Gwiazdami na świecie zaprezentuję wam dwadzieścia ciekawostek na temat tego programu. I właśnie tutaj taka sprawa, ponieważ te dwadzieścia ciekawostek to jest tak naprawdę wierzchołek góry lodowej wiedzy, jaką wygenerował ten program przez te dwie dekady. To też mam dla was wyzwanie. Jeżeli w ciągu najbliższych dwóch dni, no załóżmy do piątku siedemnastego maja, do północy, jeżeli ten film będzie miał co najmniej pięćdziesiąt łapek w górę, wtedy zrobię kolejne dwadzieścia faktów na dwadzieścia lat Tańca z Gwiazdami. To taka, takie wyzwanie dla was, a wiem, że was stać na to, tak więc jeśli chcecie kolejnych dwadzieścia faktów oprócz tego, co będzie w tym filmie, no to do roboty. No a teraz zgodnie z zapowiedzią przechodzę do sedna odcinka. dwadzieścia faktów na dwadzieścia lat Tańca z Gwiazdami na świecie. Jedziemy z tym koksem. Numer jeden. Program zadebiutował w Wielkiej Brytanii piętnastego maja dwa tysiące czwartego roku. Numer dwa. Do tej pory został zrealizowany w pięćdziesięciu ośmiu krajach i regionach. Numer trzy. Dotąd program emitowały osiemdziesiąt cztery stacje telewizyjne i jedna platforma streamingowa. Oś- numer cztery. Tą platformą streamingową jest Disney plus. Emitu- numer pięć. Ma to miejsce w Stanach Zjednoczonych. Numer sześć. Program prowadziło do tej pory trzystu szesnastu prezenterek i prezenterów. Numer siedem. Przy programie pracowało dotąd pięciuset czterdziestu dwóch stałych jurorów. Numer osiem. W Brazylii i na Łotwie nie było stałego jury. Numer dziewięć. Na Łotwie stałe jury wprowadzono dopiero w piątej edycji. No, tak było przez pierwsze cztery edycje, że co tydzień było inne jury, inny skład. Numer dziesięć. Trzech jurorów sędziowało w więcej niż jednym kraju. Numer jedenaście. Zdeněk Chlopčík i, ta- i Tatiana Dexler sędziowali zarówno w wersji czeskiej, jak i w wersji słowackiej. Numer dwanaście. Isabel Edvardsson była jurorką zarówno w wersji niemieckiej, jak i w wersji szwedzkiej. Tyle, że w każdym z tych krajów zaliczyła jedną edycję. W Niemczech to była edycja trzecia, a w Szwecji szósta. Numer trzynaście. Program Strictly Come Dancing jest tak naprawdę spin-offem. Numer czternaście. Bazuje on na programie Come Dancing, nadawanym w B B C od, uwaga, tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku do lat dziewięćdziesiątych, z tego co pamiętam do roku dziewięćdziesiątego ósmego.
Numer piętnaście. W tamtym programie rywalizo- rywalizowali ze sobą cywile. <clears throat> Nie gwiazdy, tak jak w Strictly Come Dancing, tylko po prostu to był program dla cywili. I to był taki turniej taneczny dla y, zwykłych ludzi sprzed telewizorów. Numer szesnaście. Nazwa Strictly Come Dancing poza Wielką Brytanią została użyta wyłącznie w Holandii e, w tej wersji z dwa tysiące dwunastego roku, którą realizowała telewizja publiczna Avro. Numer siedemnaście. Wersja polska i węgierska mają dwa wspólne mianowniki. Numer osiemnaście. Po pierwsze, obie zostały przejęte przez innych nadawców. Wersja polska przeszła z T V N-u do Polsatu, a węgierska z R T L do T V dwa. Numer dziewiętnaście. Obie po tym przejęciu przed tytułem w języku lokalnym dostały przedrostek Dancing with the Stars. Tak jak u nas Dancing with the Stars, taniec z gwiazdami, tam jest Dancing with the Stars i tytuł po węgiersku, którego wam tu nie zacytuję, <laughs> bo nie pamiętam. Numer dwadzieścia. Wersje niemiecka, szwedzka oraz słowacka mają taką samą nazwę, czyli Let's Dance. No i to wszystkie ciekawostki w tej pierwszej części. I pamiętajcie, jeżeli chcecie kolejnych dwadzieścia ciekawostek na dwadzieścia lat tańca z gwiazdami, to macie czas do piątku, siedemnastego maja, do północy wbić pod tym filmem pięćdziesiąt łapek w górę. Jeżeli będzie tyle lub więcej, natychmiast zabieram się za kolejne dwadzieścia faktów. Dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku Smokey Bundy and the Majster. Cześć!